Siemano, witajcie. Dzisiaj będziemy robić mój survivalowy świat w Minecraft. Dzisiaj robimy survivalowy świat. Okej, muszę wszystko sobie powłączać i tworzę. Okej. Ten filmik na pewno już dzisiaj znajdzie się na YouTubie. I już przechodzimy do robienia tego świata. Właśnie dzisiaj miałem taką challenge, że muszę znaleźć wioskę. Chwilkę. Bo zaraz mi będzie ktoś tam mówić, naciśnij otwórz czat, aby otworzyć czat. Bo tak mi zawsze coś gada. Okej, zaraz będę musiał szybko wejść w ekwipunek, bo wtedy mi się wyłączy. Okej, dalej szybko właź. No dalej, no. Dalej co jest?
Naciśnij.
Ucisz się. No, ładna okolica. Bardzo ładna. Okej, więc zaczynamy kopać pierwsze drzewo. Okej, już nas będzie stać nawet na siekierę. Tylko jeszcze jeden pień. Okej, teraz stół rzemieślniczy, siekiera i kilof. W sumie na razie tyle i kopiemy dalej. Potrzebny jeszcze na łopatę, żeby kamień wykopać. Znaczy, żeby się podkopać w dół i wykopać kamień. Jeszcze to. Dobra, razy jeden łopata. Dobra, teraz się kopiemy w dół. No, nareszcie kamień. No nie tego kamienia. Okej, 13 na razie, 14 wystarczy. Kilof, siekiera i miecz. Okej.
Okej, 6 dirta sobie zachowam, żeby się podbudować. Gdzie to jest to wejście? O, tutaj. A w sumie tam. Dobra, teraz lecimy szukać wioski. A właśnie, teraz też się potrzeba trochę jedzenia. No jedzenie bierze się od świni. Okej, 3 wystarczą na razie. <clears throat> Ale zaraz, jak nie będę biegał, to się nie zmęczę. Chyba, ale ja i tak wolę biegać. O, już pierwsza kopalnia, może tutaj coś będzie. Może lepiej najpierw znajdę pochodnie. Znaczy zrobię pochodnie, bo znaleźć to tylko w wioskach. Okej, idę, idę, idę. Nie ma dni, więc ciężko będzie z wioską. Będę tak ciągle skakał po drzewach. Może już nie. O, węgiel, węgiel ekstra. Przyda się. O, nawet dużo. Hop, jeszcze tu, tu tak. Hop i gotowe. Teraz trzeba tylko ten węgiel wykopać. No, sporo. Dobra, na razie 20 wystarczy. Teraz wystarczy dostać się do tamtej kopalni. U mnie dzisiaj jest 23 grudnia, jutro jest Wigilia. Dalej. What's up? Co to było? O, kopalnia, to idę tam.
Okej, słuchajcie. To widzimy się za chwilę, jak tylko wrócę z kopalni. Okej, posłuchajcie, już wróciłem właśnie z kopalni i teraz robi się noc, a ja się bardzo głodny zrobiłem. Więc teraz muszę się zabudować, żeby mi tu żaden creeper nie wszedł. O kurde. Właśnie to miałem na myśli. O, on tu wlazł. Ja nie chcę padać. O nie, bloki mi się skończyły. O, mogę sobie wykopać szybko, zanim nie patrzy. Okej, sorki i ja stąd uciekam. O nie, potrzeba dwóch drewien do patyków. Kurczę. Gdzie tu teraz wyjście? O, nareszcie. Dobra, gościu, chcę, wybuchaj jak chcesz. O! Mhm. Nic mi nie zrobił prawie. A ja muszę zjeść. Tylko najpierw muszę sobie zrobić piec w razie czego, żeby mieć piec i sobie w nim przetopić żelazo. <clears throat> A w sumie najpierw jedzenie, bo i tak nie zrobię patyków. O. Okej, musi mi się to przetopić. Dobra, jeszcze jedno i będzie okej. Okej, teraz wsadzę tu żelazo. O matko, jak się. Okej, udało się. Wystarczy mi na razie tyle. Dobra, będę musiał jakoś przeczekać tę noc. Dobra, posłuchajcie. To było na tyle. Już niedługo będzie o tym druga część, czyli nowy odcinek. Na razie.